Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Warmińskie Łowisko. Dzisiejsze polowanie, jak każde polowanie, rozpoczynamy od wpisu do książki ewidencji myśliwych na polowaniu indywidualnym. W takim wpisie należy zawrzeć imię i nazwisko, numer odstrzału, miejsce, w którym będziemy wykonywali polowanie, datę oraz podpis. Wykonujemy to dla bezpieczeństwa oraz po prostu, żebyśmy nie kolidowali sobie w polowaniach. U mnie jest jeszcze to w wersji standardowej, papierowej, ale w wielu kołach jest to w wersji elektronicznej. Mogą myśliwi zapisywać się mobilnie z danego miejsca, ze smartfonu bądź komputera. Słyszałem, że książki elektroniczne bardzo ułatwiają pracę łowczym kół łowieckich. Właśnie na naszej drodze spotkaliśmy byka, ale krowę byka. Nie brzmi on zbyt pokojowo. Zdążyliśmy odejść zaledwie 10 metrów od samochodu i spotykamy rogacza. Jest to młody rogacz. Wydaje mi się, że jest to szóstak. Na pewno nie do strzału.
Moi drodzy, mamy dzisiaj 23 maja, a ja czuję się, jakbym polował późną jesienią. Grabieją mi ręce, wszędzie dookoła jest zmarznięta trawa. Takich poranków współczuję ogrodnikom oraz sadownikom. Podczas podchodu na błocie spotkałem rzadki trop u mnie w obwodzie. Jest to trop Daniela. Operator kamery zadał mi bardzo ciekawe pytanie. Czy zwierzęta w lesie są niebezpieczne? Z doświadczenia wiem, że nie. Czy to wilk, czy tym bardziej zając nie są niebezpieczeństwem dla człowieka. Nie należy obawiać się zwierząt, lecz ludzi.
Przed nami, przy samym domu, mamy rogacza. Nawet jeżeli byłby to rogacz selekcyjny, nie mamy możliwości strzału, ponieważ jest za blisko domów, ale podejdziemy zobaczyć go, co to po prostu jest za rogacz. Przed chwilą, nie wiem, czy jeszcze widzieliście, miałem rogacza. Był to rogacz selekcyjny, aczkolwiek nie mogłem strzelać, ponieważ jesteśmy blisko budynków mieszkalnych. O, jeszcze na sekundkę nam wyskoczył. Jest to rogacz w wieku 5 lat. Wydaje mi się, że to jest szóstak nieregularny bądź widłak. Na pewno jest selekcyjny. No ale niestety nie możemy go pozyskać w tym miejscu. 2/3 saren, jakie spotkaliśmy na dzisiejszym polowaniu, były to kozy. Muszą one ciągle żerować, aby wykarmić młodą latorośl. Dla potwierdzenia mojej poprzedniej tezy przed nami dwie kozy. W odległości około 350-400 metrów jest od nas rogacz z kozą. Koza właśnie się położyła. Spróbuję je podejść, mimo tego, że jest to otwarty teren. Jakoś postaram się wykorzystać ukształtowanie terenu. Operator kamery zostanie tutaj, a ja jakoś postaram się delikatnie podejść. Udało mi się pozyskać drugiego w tym sezonie rogacza. Należy uhonorować zwierzę, pieczęć oraz ostatni kęs.
Oraz kawałek złomu dla szczęśliwego łowcy. Daszbur. Oto rogacz, którego udało mi się pozyskać. Jest to rogacz łowny w wieku 6, może nawet 7 lat. Szóstak regularny, schodzące róże, uperlenie niewielkie. Podczas polowania trafiliśmy na miejsce, w którym kozioł czemchał wierzbę. Pozbywał się tutaj on scypułu, który porastał jego parostki. Widać to tutaj oraz tutaj. Czasami na polowaniu można znaleźć różne ciekawe rekwizyty. W tym przypadku znaleźliśmy stary, zardzewiały szpadel.
Tak średnio to się nagrzało chyba.
Podczas powrotu z polowania spotkaliśmy przy lizawce dwa jelenie byki. Mimo że za plecami pracują maszyny leśne, jelenie czuły się tu bardzo swobodnie. W Polsce w warunkach naturalnych występują dwa gatunki jelenie. Jeleń szlachetny, którego populacja wynosi około 300 tysięcy sztuk, oraz jeleń sika, który jest znacznie mniej liczny, jego populacja wynosi około 450 sztuk. Ze względu na wielkość oraz inne cechy pokrojowe, jelenia szlachetnego możemy podzielić na trzy cechy ekotypowe. Jelenia bieszczadzkiego, najsilniejszego i największego, jelenia mazurskiego oraz jelenia pomorskiego. Kończymy udane poranne polowanie. Pozyskaliśmy starego rogacza. Mimo że było dość chłodno, widzieliśmy sporo zwierzyny. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Daszbur!